<gasps> Ho! Mamo! Mamo! Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Shibuya i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z Outlasta. Dobra, ruszamy z kopyta, zdobyliśmy tutaj ten kluczyk od tego naszego kolegi, który spadł z góry i musimy teraz udać się na górę, żeby otworzyć nasze pięterko. Prawdopodobnie czeka tam na nas zgraja. Już się boję. Zgraja niebezpiecznych przeciwników, którzy będą... <gasps> Fuck! Już mnie goni! <laughs> No nie! Uderzy mnie. A! Szybko! Uciekamy tam na górę, skąd on przyszedł. Uda nam się? O nie! Tu jest zamknięte! Wow! Dobra. <laughs> Którą stroną musimy... Nie! Fuck! O, tutaj na górę. Tutaj na górę! I tu nas nie złapie! O nie! Spadłem na dół! A! Muszę chociaż troszeczkę życie zregenerować. Gdzie tu uciec? A! O, dobra. Dobra, dobra. <laughs> Nie wierzę, że to się dzieje, naprawdę. Dobra, powolutku sobie stąd wyjdziemy. Już tak od samego początku <laughs> takie emocje. Dobra, po prostu musimy iść powoli na górę. No. Kolego. Dobra. Szybko sobie tutaj przejdziemy. Tym razem doskoczymy. Okej, doskoczyliśmy. O fuck. Coś tu się podziało niegrzecznego. Dobra, nie widzę ich tutaj, ale my musimy wejść tutaj. I mamy kluczyk. Także wchodzimy i zamykamy za sobą szybko te drzwi. Okej. To jesteśmy bezpieczni. Stosunkowo. Znowu musimy przeskoczyć. Opa! Dobra. Udało się. Follow the blood. Podążaj za śladami krwi. Coś nam tutaj nowego doszło? Do czytania nie.
<clears throat> Jakiś aparat, bateryjka. Tutaj przejść nie możemy. Wow. Oh. Trochę się boję. Nie wiem, co tam się dzieje. Tutaj chyba widzieliśmy tego ojca Martina. Albo i nie, tutaj nie wiem. Chyba pora zmienić baterię. No chwileczkę, chwileczkę. Do którędy my mamy iść, skoro tutaj jest wszystko zablokowane? Chyba musimy tam przeskoczyć jednak. Bo tędy nie przejdziemy. Dobra, zmienimy sobie szybko tą baterię. W ogóle z góry przepraszam, że w <laughs> poprzednim odcinku tak troszeczkę mało ekscytująco było. O! Nie widzisz nas, przyjacielu. Ale się trochę rozchorowałem. I tak średniawo się ogólnie czuję. Dobra, nasz przyjaciel stwierdził, że nie da rady tego otworzyć, a my mamy nadzieję, że tam przeskoczymy. Okej, udało się. Udało się i jesteśmy w pokoju, w którym mamy zapis i prawdopodobnie wydarzy się coś złego. Także musimy się pilnować. <gasps> O fuck! O fuck! O fuck! O fuck! O fuck! Dobra, ja tu mogę wejść po tych łóżkach? Proszę, żeby można było wejść po łóżkach. Ja już widzę tego typa, co za mną biegnie. No wbijaj tam szybko do góry. No, hop. Okej. Dobra, jesteśmy na górze. <laughs> Ach, te podłogi. <clears throat> Mam nadzieję, że tak często nie będą się pod nami zarywać. Jeszcze ta cholerna zjawa. No nie podoba mi się tamto miejsce. Jeszcze ta strzałka. Idź tutaj, tu cię zabijemy. Mało przekonujące. Ale dobrze, że są łóżka, pod którymi można się schować, to w razie czego mogę szybko tam wlecieć. Okej. O, shit. Dobra, my sobie tutaj wejdziemy. Ogarniemy, czy coś jest... A, nie ma, nie mogę tutaj wejść. Ale ta zjawa w sumie tam nic nam nie robi takiego złego, tylko nas straszy jak na razie.
Trochę się boję tutaj chodzić, bo tutaj widziałem coś. Ale nie, to tylko mi się przewidziało. Wiecie, ten taki świecący przedmiot. Myślałem, że to jakiś nóż i ktoś tutaj jest. Dobra, przeczytajmy sobie te akta. Fragment dziennika Shirley Pierce, pacjentki szpitala psychiatrycznego Mount Massive. Jak mogę nie pamiętać, skąd się wzięły te rany cięte? Tak strasznie mnie bolą, nawet całe dni później. Doktor Newhouse twierdzi, że to moja wina, bo podświadomie odrzucam hipnoterapię. Ale przecież tak bardzo chcę się czuć lepiej. Nie wiem, jak mogłem coś takiego sobie robić. Doktor Newhouse twierdzi, że to jeden z przejawów mojej związanej z sypialnią histerii. Biedny Bruce, tak się przeze mnie męczy. Próbowałem delikatnie wypytać panią Jackson, czy miała podobne problemy ze swoim mężem, ale nie cierpi o tym rozmawiać. Jej mąż także znalazł ukojenie w młodszej kobiecie. Wiem, że doktorzy chcą dobrze, poza tym dzięki pomocy ludzi z rządu, którzy dołączyli do pracowników szpitala, jestem w najlepszych możliwych rękach. Powinnam po prostu brać tabletki, spać i mieć nadzieję na więcej przyjemnych snów. No jedyna pozytywnie nastawiona do tego leczenia pacjentka chyba, jak na razie. <clears throat> Dobrze, no tutaj sobie wszystko poszukaliśmy, poznajdywaliśmy i teraz ewidentnie musimy udać się w tą stronę. Okej, chciałbym pójść tam, ale trochę pękam, bo wydaje mi się, że nasza droga powinna pójść w drugą stronę. Zobaczmy, tutaj jest jakaś kamera, ale kamerki nas nie interesują. Tu jest łóżko, po które szybko się możemy schować. Fuck, dobrze, <laughs> zmienię sobie baterię, bo no nie cierpię nic nie widzieć, zwłaszcza kiedy czuję, że coś się stanie złego. Ojejciu. Huh, huh. Okej, świeczki. O! Mogę otworzyć? Mogę, ale nie chcę! Chcę cię zamknąć. Na razie. <laughs> Spierdzielam stąd jak najszybciej. Leave, leave, jak mam tu leave? Jak mam tu żyć? Nic tu nie ma. Więc po prostu muszę uciec dalej. Zamknąć za sobą drzwi. Ja pierdzielę. Skąd oni się tam wzięli? Aha, ja chyba po prostu muszę tamtędy przejść.
<gasps> Ho! Mamo! Mamo! Łóżko, pod łóżko! Pod jakieś łóżko! No schowaj się! <laughs> Idzie tu. Idzie jeden. <clears throat> Jeszcze jakby drugi doszedł tutaj, to ja mógłbym się stąd szybko wymknąć. O, no tam jest drugi, no akurat teraz właśnie. Ach ty. To są te golasy chyba, które chciały mnie na początku zabić. Fuck. <sighs> I co ja mam teraz zrobić? No nie wiem, nie wiem. Kurde, trochę pękam. No dobra, wyjdźmy stąd. I najwyżej będziemy sobie gdzieś jakoś kucać trochę. Może będą koło nas przechodzić, nas nie będą widzieć. Bo jest przecież ciemno, nie? Tak, ja muszę chyba pójść do tego pokoju, z którego oni wyszli. Tak mi się wydaje. Dobra. Tutaj nikogo nie widzę. Jeszcze. Okej. Wydaje się, że jest dobrze. Fuck. Czemu ta muzyka musi być taka przytłaczająca? Ale shit. Nie, naprawdę przyprawia mnie to o... Zawał serca? Szybko. Wchodzimy. Zamykamy. Bęk. Jesteśmy w tym pokoju, w którym oni byli. Zabierzmy sobie tą baterię. Nie wiem, czy ja mam otworzyć te drzwi? Fuck, nie mogę ich otworzyć. Dobra, jak oni będą tutaj wchodzić, to ja będę słyszał. Przeszukajmy sobie szybko ten pokój. No dobra, mogłaby się skończyć ta piosenka, raczej ta muzyka. Ale mnie stres żera. Dobra, przeskakuję. Fuck. Ha. Dobra, chyba się udało ich uniknąć.
这是你的
Ale słyszę jakiś dziwny dźwięk. O! Chyba tutaj.
Tak, to jest ten ojciec Martin. O, muszę się trochę uspokoić. Dobrze, zeszliśmy sobie tutaj niżej. <laughs> Ha! Co za emocje. Tam jest jakiś pokój, do którego mogę wejść, ale my sobie chyba jednak przejdziemy tędy. Tak, byłoby za łatwo, gdybym tędy mógł przejść. Od razu do tego ojczulka. Więc pewnie muszę iść tędy. A, też nie. No dobrze, to mamy zagwozdkę. Sprawdźmy. Nie no, tych drzwi nie mogę otworzyć. Może jakoś tutaj coś podskoczyć, złapać się. A no patrzcie, jaki numer. A dobra, chyba wiem. Chyba już wiem. No, wejdź tutaj, pozwól, że wejdziesz sobie na górę z powrotem. W porządku, od razu zamknij drzwi, żeby tamci nam tutaj nie weszli. No czemu się nie złapałeś? No nic, nieważne. Spróbujemy to przejść jeszcze raz. Okej. No idź tam, idź tam, kolego. Dobra. Okej. I tutaj boczkiem chyba trzeba. Dobrze. <clears throat> Dobrze pomyślałem. Więc idziemy, idziemy. I się nie boimy, bo nie ma czego. I tutaj chyba czeka nas skok. Wow! O nie! Ale daj mi kamerę! Daj mi kamerę! Ja pierdolę. No i co? I teraz straciłem kamerę. I co ja teraz mam zrobić? Mam tu coś napisane jest. Kłamstwa. <clears throat> Poznaję ten charakter pisma. Ojciec Martin kogoś tu zabił. Czy kłamstwa, o których mówił, to te wszystkie brakujące akta, protokoły, inne dokumenty? To, co można tu znaleźć, przypomina agencyjne materiały rządowe. Mają ze 30 lat, może nawet więcej. To chyba program CIA. Kryptonim M-Kultura. Kontrola umysłu w głowie mi huczy.
I nowe zadanie. Znajdź kamerę, aby móc się poruszać w ciemności. Czyli muszę zejść na dół. No super po prostu. A tu jakiś typek przed chwilą zszedł. Widziałem. Pytanie tylko, gdzie jest. No dobra, no nie mamy wyjścia. Musimy tu zejść. Kurde. Znajdź kamerę, znajdź kamerę. No sam se znajdź kamerę. Ja pierdzielę, no. Czemu musiałeś zgubić kamerę, przyjacielu kochany, no. No takiego obrotu spraw to ja się nie spodziewałem. Naprawdę. Zabierzemy sobie bateryjkę, to się zawsze nam przyda. No dobra, no przejdę się, ale co po omacku mam szukać tej kamery? Chyba że dostaniemy jakąś drugą. No bo co, tam mam zejść? Szukać jej w podziemiach? To mogę się tam przejść, ale kurde... No czuję tu problemy, czuję tu bardzo duże problemy, naprawdę. O fuck, no czemu mi to wygląda jak... A, ha, ha, ha. Nie wiem, wydaje mi się, że tam jest dziura i tam mógłbym przeskoczyć. A nie, to jest po prostu... Aha, dobra, widzę dziurę. Tutaj jest dziura. I widzę, że tutaj też jest miejsce przygotowane do tego, żeby z powrotem wrócić tędy. Mhm. Dobra, tutaj widzę chyba jakieś nogi. Nie, to jest kawałek czegoś bliżej nieokreślonego. <clears throat> A, czemu mam wrażenie, że zaraz tutaj coś się stanie naprawdę złego. No, podejrzewam, że będzie tutaj gruby, no, jak nic. Są takie przeszkody. To ewidentnie świadczy o grubym. <gasps> Fuck. <clears throat> No dobra, no musimy tam iść, no. Ja jeżeli będę spierdzielał stąd. Dobra, nikogo tutaj nie widzę. Ale kamery też nigdzie nie widzę. Jest ciemno. <gasps> O!
<sighs> Moje serce. Fuck. Dobra, ja chyba tutaj chcę chodzić sobie po cichu. O, te jump scenki. Kurwa mać, no. Sorry, sorry za to bluźnierstwo, ale to jest naprawdę dla mnie dużo. <laughs> Ja pierdzielę. No. Nie wiem, jak na chwilę zamilknę, to mi wybaczcie, ale po prostu tak się wczuwam w to. <clears throat> Jeszcze wiecie, ta brak możliwości podświetlenia sobie tutaj obrazu, no nie działa na korzyść. Nie działa na korzyść. Okej, schowamy się w rogu. O fuck. <laughs> Kurwa, no ja tam mam wejść? No to wygląda. I co, i mam iść sobie tak. Dobra, idę sobie po podłodze. Nie wiem, dokąd idę. Idę po ciemku. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnego zbira. Fuck. O! Już mi się wydawało, że ktoś tam chodzi. Czyżby to była nasza kamera? Tak! Tak! A dlaczego nie mogę jej wziąć? Bo kucam. No to jest moja kamera, no weź ją. No zapisywanie, super, ale ja chciałbym wziąć kamerę. Bo ją znalazłem. No mogę ją wziąć? Czy nie mogę? Nie mogę jej wziąć, kurwa. <clears throat> Może to nie o tą kamerę chodzi. Nie no, jestem... No jestem prawie pewien, że to jest to. Że musimy ją zabrać. No to czemu nie możesz jej zabrać? No kolego, kolego, halo, Halko.
Nie wiem, może muszę jakąś inną znaleźć kamerę. Może to nie jest ta kamera, której szukam w takim razie. No ale wątpię, no. No nic nie widzę. Nic nie widzę. O, chwila, tu jest jakieś biurko. O, na biurku jest, dobra. To znaczy, że tamta się chyba popsuła. O fuck, o fuck. O fuck! O, no puśćcie mnie. <laughs> Skąd oni się tu wzięli? No, przeskakuj, stary, przeskakuj. Mogę zamknąć te drzwi? Nie mogę. <laughs> Ale te mogę. Nara. Te też mogę. Nara. Dobra, musimy tędy iść chyba. I chyba tędy. Dobra, przeskakujemy. O, chyba tędy. Chyba dobrze idę. Chyba tu na górę. I tutaj na górę. Mam nadzieję, że oni już mnie nie gonią. Ale na wszelki wypadek sobie przyspieszymy. O, Jesus. O. Dobra. Dzika muzyka się skończyła, więc pewnie wszystko jest już ok. Ojejciu. Dajcie mi chwilę. No dobra. Dobra, pójdźmy dalej. Idźmy, pójdźmy. Znowu cisza. Znowu nie wiadomo, czy aby na pewno to miejsce, w którym teraz idziemy, to jest to, do którego zmierzać powinniśmy. Ale chyba tak. Dobra. I może tutaj? Okej. To znaczy, że tutaj. A nowe zadanie. Znajdź ojca Martina w bloku administracyjnym. Hi, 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 hi.
Czemu mi się to nie podoba? Opa, jesteśmy na drugiej stronie. Follow the blood, czyli jesteśmy po drugiej stronie tej kraty, koło której przechodziliśmy. Okej, dobra. <clears throat> Wiecie co? <laughs> Zrobił mi się zapis. Ja chyba na razie mam dosyć, bo czuję, jak mi serce w piersi wali. Nie wiem, czy to ze strachu, czy po prostu z emocji, że ktoś mnie goni i muszę <laughs> uciekać. W każdym razie, no, to było troszeczkę... Wow! Czemu ta kamera tak dziwnie się zachowuje? Dobra, było to ekscytujące, także zanim coś mi się znowu stanie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, albo chociaż po prostu skomentujcie, czy wam się to podobało. Ja będę wtedy naprawdę bardzo zadowolony, bo wtedy wiem, że coś się dzieje. Dobrze, także tym pozytywnym akcentem się z wami żegnam i na razie, do zobaczenia, cześć!